Co się dzieje, gdy młody człowiek, mający zaledwie dwadzieścia cztery lata, dziedziczy największą władzę znanego świata? Co się dzieje, gdy władza imperium rozciągającego się od Brytanii po Syrię skupia się w jednej woli, bez hamulców i równoważników? Ten młody człowiek to Gajusz Juliusz Cezar August Germanik, ale historia będzie go pamiętać pod innym imieniem – Kaligula. Jego postać stała się synonimem przesady, okrucieństwa i bezmiaru. Przez wieki kroniki przedstawiały go jako deprawowanego potwora, tyrana, który tron cesarski zamienił w scenę dla swojej szaleńczej woli. Jednak przy dokładnym spojrzeniu na źródła antyczne i zestawieniu ich z nowoczesną archeologią pojawia się niewygodne pytanie, czy rzeczywiście był tym potworem, jak go opisano, czy ofiarą politycznej machiny, która potrzebowała go demonizować, by usprawiedliwić jego upadek? Wyobraź sobie brukowane ulice Rzymu w roku trzydziestym siódmym N E, sprzedawcy wina w tawernach, kapłani niosący ofiary do świątyni Jowisza, plotki rozchodzące się jak niewidzialne prądy między marmurowymi kolumnami a drewnianymi balkonami. Lud celebruje śmierć Tyberiusza, starszego człowieka, który rządził przez dwie dekady ze swojego kapryjskiego Capri, podczas gdy wszyscy oczekują, że nowy cesarz przyniesie złotą erę. W tłumie imię Kaliguli brzmi z nadzieją. Nikt jeszcze nie podejrzewa, że za kilka lat to samo imię będzie wypowiadane z lękiem. To, co się tutaj zaczyna, to nie tylko kronika panowania, ale także portret eksperymentu społecznego przeprowadzonego do granic możliwości. Jak daleko może się posunąć władza, gdy instytucje przestają ją powstrzymywać? Jak całe społeczeństwo może stać się współwinne nadużyciom jednego człowieka, czy to ze strachu, czy milczenia? To jest dylemat Kaliguli. Historia utkana między rzeczywistością a propagandą, między wrogimi świadectwami a materialnymi pozostałościami. Historia, która po dwóch tysiącach lat wciąż zmusza nas do refleksji nad naszą własną relacją z władzą. Rzym, wiosna roku trzydzieści siedem N E, miasto wypełnia atmosfera oczekiwania. Śmierć Tyberiusza w jego willi na Capri kończy ponad dwudziestoletnie rządy naznaczone represjami i strachem. Jego długi pobyt w izolacji, strzeżony przez armię donosicieli i szpiegów, pozostawił cień podejrzenia nad wszystkimi zakamarkami imperium. Teraz, wraz z jego odejściem, Rzym wydaje się zrzucać ciężar, który przez lata tłumił życie publiczne. Forum Romanum, serce życia politycznego, tętni jak odrodzony plac. Kupcy znów głośno oferują swoje towary z energią tych, którzy czują, że bogowie otworzyli nowy cykl. Kolumny świątyń, ściemniałe od dymu ofiar, zdają się lśnić odnowionym blaskiem. Lud gromadzi się wokół heroldów, którzy ogłaszają, że wnuk Germanika, bohater wojskowy uwielbiany przez żołnierzy i czczony przez tłumy, wstąpił na tron cesarski.
Rzym jest miastem ostrych kontrastów. W zatłoczonych insulae całe rodziny dzielą jedną izbę, obawiając się pożaru, który w każdej chwili może strawić pięciopiętrowe budynki zbudowane z kruchego drewna. Kilka metrów dalej, w arystokratycznych domes, ogrody zdobią róże damasceńskie, marmurowe fontanny i mozaiki opowiadające greckie mity. Stolica imperium jest mozaiką wystawnego bogactwa i bezradnej biedy, architektonicznej wielkości i miejskiego chaosu. Na Kapitolu świątynia Jowisza Optimusa Maximus przyjmuje nadzwyczajne ofiary, białe byki ozdobione złotymi wstęgami, w towarzystwie uroczystych hymnów ogłaszających początek obiecującego panowania. Na południe od forum, świątynia Westy podtrzymuje swój ogień wieczny. Pilnują go westalki, symbol czystości i gwarancja losu Rzymu. Religia przenika każdy aspekt życia publicznego. To, co dzieje się na Palatynie, odbija się na ołtarzach, a to, co dzieje się w świątyniach, może decydować o losie cesarza. Wśród siedmiu wzgórz miasto staje się politycznym termometrem. Oklaski dla młodego Kaliguli są szczere, ale także strategiczne. Lud świętuje go jako syna ukochanego Germanika, senat przyjmuje go jako nadzieję na pojednanie, a żołnierze wiwatują, bo jego ród pochodzi od jednego z najbardziej uwielbianych generałów. W te marcowe dni Rzym wydaje się przekonany, że zaczyna się nowa era. Jeszcze nikt nie podejrzewa, że tej optymistycznej wiośnie zasiane zostaną ziarna burzy, która w zaledwie cztery lata przekształci miasto w scenę terroru. W sercu Forum Romanum, zaledwie kilka kroków od Senatu i łuku Augusta, wznosił się jeden z najświętszych budynków w całym mieście, świątynia Westy. Jej okrągły plan, odmienny od jakiejkolwiek innej rzymskiej świątyni, symbolizował wieczność i ciągłość miasta. Tam płonął, nigdy nie gasnąc, ogień święty, reprezentujący duszę samego Rzymu. Utrzymanie go przy życiu było obowiązkiem sześciu kobiet, których życie nie należało do nich samych, lecz do losu imperium, Westalek. Śluby Westalek nie były tylko religijne, lecz także polityczne. Ich czystość symbolizowała nienaruszalność Rzymu. Każde jej naruszenie interpretowano jako znak zguby dla całego miasta. Dlatego ich dziewictwo nie było osobistym wyborem, lecz obowiązkiem zbiorowym. Ten, kto je złamał, był karany najbardziej przerażającą karą, zakopywany żywcem w podziemnej komorze, przy milczącej obecności tłumu. Jednocześnie westalki cieszyły się wyjątkowymi przywilejami w społeczeństwie, w którym kobiety były ograniczone do sfery domowej. Mogły posiadać nieruchomości, sporządzać testamenty, uwalniać niewolników, a ich świadectwo w sądzie było warte jak dwóch mężczyzn.
Poruszały się po ulicach w asyście liktorów, a nawet konsulowie kłaniali się przed nimi. Były w istocie kobietami ponad prawem, poświęconymi i budzącymi respekt w równym stopniu. W czasach panowania Kaliguli Virgo Vestalis Maxima była Cornelia Maxima, kobieta, która poświęciła bogini ponad trzydzieści lat życia. Jej dyscyplina była legendarna, a autorytet niezaprzeczalny. Towarzyszyły jej młode dziewczęta z wpływowych rodzin, Claudia Pulchra, zaledwie nastolatka z cesarskiego rodu, Livia Octavia, potomkini Augusta oraz inne córki arystokracji, starannie wybrane po wróżbach i rytuałach. Nie były jedynie strażniczkami ognia, były nosicielkami religijnej i politycznej legitymacji Rzymu. Relacje między Palatynem, gdzie mieszkali cesarze, a świątynią Westy zawsze były delikatne. Podczas gdy Cezary rościły sobie prawo do władzy ziemskiej, westalki strzegły przychylności bogów. Równowaga była krucha, żaden cesarz nie mógł ryzykować wrogiego nastawienia wobec nich, nie kwestionując samej istoty tradycji rzymskiej. Jednak ta równowaga została wystawiona na próbę zapanowania Kaliguli. W jego postaci religijna czystość westalek konfrontowała się z arbitralnością władzy absolutnej. I w tym napięciu kryła się jedna z najbardziej niepokojących cech jego rządów. Jak daleko może posunąć się cesarz, zanim złamie nawet najbardziej święte tabu? Aby zrozumieć młodzieńca, który w trzydziesty siódmy rok N F wstąpił na tron, trzeba cofnąć się do jego wczesnych lat, dzieciństwa naznaczonego chwałą, tragedią i nieustannym lękiem. Kaligula urodził się w jednej z najbardziej podziwianych, a zarazem najbardziej zagrożonych rodzin Rzymu. Jego ojciec, Germanicus, był najbardziej charyzmatycznym generałem swoich czasów, zwycięski w Germanii, kochany przez żołnierzy i lud. Jego sama obecność na polu bitwy podnosiła morale legionów. Jednak ta popularność wzbudziła zazdrość Tiberiusza, panującego cesarza, który postrzegał swojego bratanka jako zagrożenie dla swojej władzy. W dziewiętnasty rok, gdy Gajusz miał zaledwie siedem lat, Germanicus zmarł w okolicznościach owianych podejrzeniami. Kronikarze opisują konwulsje, ciemne wymioty i amulety czarnej magii znalezione przy jego łożu. Wielu uważało, że został otruty na rozkaz Tiberiusza. Wieść wywołała falę żalu wśród ludności, obywatele płakali na ulicach, żołnierze wznosili prowizoryczne ołtarze, a jego imię stało się synonimem utraconej nadziei. Dla małego Gajusza był to początek życia otoczonego śmiercią. Jego matka, Agrypina Starsza, wnuczka boskiego Augusta, była kobietą o niezłomnym charakterze. Publicznie oskarżyła Tiberiusza o śmierć męża i stała się niewygodną postacią na dworze. Odpowiedź cesarza była brutalna. Zesłał ją na wyspę Pandataria, gdzie po latach uwięzienia zmarła z głodu. W oczach młodego Kaliguli Rzym nie był sercem cywilizacji, lecz areną zdrad.
Lata dojrzewania spędził na wyspie Capri, u boku Tiberiusza. Tam, w willi starego cesarza, był świadkiem atmosfery paranoi i upadku. Według Suetoniusza i Dionizjusza z Koryntu, Capri było miejscem, gdzie egzekucje zamieniały się w spektakl, a dworskie intrygi w rutynę dnia codziennego. Gajusz nauczył się przetrwać w tym środowisku, powtarzając jedną lekcję: nigdy nie okazywać słabości. Zyskał przydomek Małe Buty Kaligula, od miniaturowych sandałów wojskowych noszonych w obozach ojca, przydomek, który towarzyszył mu przez całe życie. Sam Tiberius, świadomy charakteru chłopca, określił go jako węża wychowanego dla ludu rzymskiego. Nie mylił się. Na Capri Kaligula zrozumiał, że polityka to teatr masek, w którym uśmiech może skrywać sztylet, a pozorna posłuszność jest jedyną drogą przetrwania. Tak ukształtował się młodzieniec, który mając zaledwie dwadzieścia cztery lata, odziedziczy nie tylko tron, ale również neurozy dynastii naznaczonej podejrzliwością, przemocą i strachem. Gdy w marcu trzydziesty siódmy rok N E Kaligula został proklamowany cesarzem, Rzym eksplodował radością. Plebs, zmęczony represjami Tiberiusza, widział w synu Germanika prawowitego spadkobiercę militarnej chwały i nadziei na nowego Augusta. Żołnierze wiwatowali na jego cześć jako potomka swojego ulubionego generała, a senat, przynajmniej pozornie, witał go jako przywracającego zgodę między księciem a arystokracją. W pierwszych miesiącach Kaligula w pełni sprostał oczekiwaniom. Anulował procesy wszczęte za Tiberiusza, uwolnił niesłusznie osadzonych więźniów, zakazał nadużyć donosicieli i przywrócił honory prześladowanym rodzinom. Jego hojność była tak wielka, że zdawała się przelewać skarbiec imperium. Rozdawał darowizny ludowi, organizował publiczne uczty i wielodniowe gry. Lud nazywał go Słońcem Rzymu. Miasto, przyzwyczajone do napiętej ciszy poprzednich lat, wypełniło się wiwatami, pieśniami i procesjami. Kaligula przechadzał się ulicami w otoczeniu tłumów witałych go kwiatami i okrzykami. Jego popularność była tak wielka, że według Filona z Aleksandrii, nawet w prowincjach wznoszono ołtarze ku jego czci. Spektakle osiągnęły niespotykany blask, gladiatorzy, wyścigi rydwanów, polowania na dzikie zwierzęta przywiezione z Afryki. Młody cesarz wydawał ogromne sumy na wystawne widowiska, które przypominały renesans rzymskiej epoki Augusta. Elity, choć nieufne wobec jego nadmiernej hojności, nie mogły sprzeciwić się bez ryzyka uznania za wroga ludu. Przez chwilę Rzym wierzył, że w Kaliguli znalazł władcę zdolnego jednoczyć masy i arystokrację oraz przywrócić utraconą wielkość po szarej władzy Tyberiusza. To były miesiące zbiorowego entuzjazmu i niemal gorączkowego optymizmu.
Jednak iluzja ta nie trwała długo. W październiku tego samego roku tajemnicza gorączka położyła go na łóżku na kilka tygodni, a gdy się obudził, człowiek, którego Rzym uwielbiał, już nie był tym samym. Kronikarze są zgodni, to, co nastąpiło po chorobie, wyznaczyło punkt bez powrotu w jego panowaniu. W październiku roku trzydzieści siedem N E, zaledwie osiem miesięcy po objęciu tronu, Kaligula poważnie zachorował. Natura choroby pozostaje tajemnicą, Swetoniusz wspomina o palącej gorączce, Biżon Kasjusz o deliriem i utracie rozsądku. Niektórzy współcześni badacze podejrzewają zapalenie mózgu, epilepsję lub nawet zatrucie. Przez tygodnie cały Rzym wstrzymywał oddech. Młody cesarz, mając zaledwie dwadzieścia cztery lata, walczył między życiem a śmiercią. Senat, obawiając się o stabilność państwa, zaczął rozważać możliwych następców. Lud natomiast tłumnie odwiedzał świątynię, ofiarując rozpaczy kapłańskie Dariowiszowi, Eskulapowi, a nawet obcym bogom, aby go uratowali. Świadectwa mówią, że leżąc chory, Kaligula mruczał imiona wschodnich bóstw, dziwnych dla Rzymian, jakby szukał w nich mocy przewyższającej tradycyjnych bogów. Lekarze stosowali wszelkiego rodzaju leczenie, przeczyszczenia, upuszczanie krwi, napary z egzotycznych ziół, magiczne amulety, uroczyste modlitwy. Nic nie działało. W końcu, wbrew wszelkim przewidywaniom, Kaligula wstał z łóżka. Jednak ci, którzy go znali, twierdzili, że coś zmieniło się na zawsze. Nie był już młodym, hojnie obdarowującym lud człowiekiem, był człowiekiem naznaczonym bliskością śmierci. Niektórzy kronikarze twierdzą, że uwierzył, iż odrodził się nie jako człowiek cycelarz, lecz jako istota boska. Stąd wzięła się jego obsesja na punkcie tytułu Dominus et Deus, czyli Pan i Bóg. To, co wcześniej było radosnym poparciem ludu, zaczęło zmieniać się w panowanie rządzone przez strach, ekstrawagancję i wolę bez granic. Jesienna gorączka nie tylko wpłynęła na jego zdrowie, zmieniła los Cesarstwa Rzymskiego. Po wyzdrowieniu jesienią trzydziesty siódmy rok N E, nowy Kaligula wydawał się zniekształconym cieniem młodego człowieka, którego Rzym kochał. Jeśli wcześniej był czczony jako wybawca, teraz zaczynał pokazywać się jako nieprzewidywalny despota. Pierwszym znakiem była zmiana charakteru. Biżon Kasjusz podaje, że nie tolerował już żartów ani krytyki i widział zdradę na każdym kroku. Rozkazał egzekucję tych, którzy w czasie jego choroby dyskutowali o możliwych następcach. To, co Rzym uważał za polityczną ostrożność, on interpretował jako spisek. Wdzięczność wobec Senatu i sojuszników zniknęła, zastąpiona palącą urazą.
Swetoniusz stwierdza, że przekonany o własnej boskości, nakazywał czcić się jak żywego Boga. Żądał, by nazywano go Damenes et Deus, tytułami, których nawet August nie odważył się przyjąć. Kazał wznosić swoje posągi w świątyniach i przedstawiał siebie z atrybutami Jowisza, Epale, a nawet Wenus, zacierając granice między męskością a kobiecością, świętym a profanum. Rozrzutność była kolejnym objawem jego przemiany. Jeśli w pierwszych miesiącach wydawał pieniądze, aby zjednać sobie lud, teraz marnotrawił zasoby na absurdalne projekty. Najsłynniejszy, pływający most nad Zatoką Bai, zbudowany z ustawionych w rzędzie statków, po którym mógł jeździć konno w zbroi Aleksandra. Koszt był tak ogromny, że wyczerpał rezerwy przeznaczone na wyżywienie całych prowincji. Równocześnie mnożyły się plotki o jego życiu prywatnym. Mówiono, że utrzymuje kazirodcze związki z siostrami, zmusza senatorów do prostytucji ich żon na ucztach, a dwór cesarski stał się miejscem niewy występków. Choć współcześni historycy ostrzegają, że wiele z tych oskarżeń mogło być przesadzonych, faktem jest, że w Rzymie nikt już nie widział w Kaliguli złotego chłopca, lecz kapryśnego tyrana. Miasto, które jeszcze kilka miesięcy temu czciło go jak nowe słońce, zaczęło się go bać. Punkt zwrotny został osiągnięty. Panowanie nadziei przemieniło się w panowanie strachu. Władza w Rzymie nie opierała się tylko na legionach i podatkach. Była zakorzeniona w świętości, w przekonaniu, że bogowie chronią imperium, dopóki ich rytuały są przestrzegane. Spośród wszystkich instytucji religijnych żadna nie była bardziej czczona ani bardziej budząca strach niż kolegium Westalek. Sześć kapłanek świątyni Westy strzegło wiecznego ognia, symbolizującego duszę Rzymu. Ich dziewictwo symbolizowało czystość miasta, a złamanie ślubów oznaczało pochowanie ich żywcem. Ich słowo miało moc prawną, ich obecność budziła respekt, a nawet konsulowie kłaniali się przed nimi. W roku trzydziestu ośmiu, zaledwie rok po powrocie do zdrowia po chorobie, Kaligula skierował uwagę na ten nienaruszalny ośrodek tradycji. Według Dionizjusza Kasjusza i fragmentów przypisywanych Filonowi, zaczął zapraszać westalki na uczty na Palatynie, przebrane za religijne obchody. Tam, przy płonących pochodniach i w otoczeniu drżących senatorów, młody cesarz organizował przedstawienia mitologiczne, w których kapłanki zmuszano do odgrywania ról ocierających się o bluźnierstwo. Szczególnie niepokojące świadectwo pochodzi z listu przypisywanego młodszemu Senecy, którego autentyczność wciąż jest dyskutowana, ale uznawana przez niektórych współczesnych badaczy za prawdopodobną, opisującego, jak Klaudia Pulchra, będąc jeszcze nastolatką, została zmuszona do odegrania roli Ledi w micie o łabędziu pod zadowolonym spojrzeniem cesarza przebranej za Jowisza. Czy to naprawdę się wydarzyło?
Historycy ostrzegają, że późniejsze źródła, wrogie pamięci Kaliguli, mogły wyolbrzymiać lub nawet wymyślić takie sceny, aby usprawiedliwić jego zabójstwo. Faktem jednak pozostaje, że w zbiorowej pamięci Rzymu skandal utrwalił się. Cesarz zbezcześcił to, co było najświętsze. Punkt kulminacyjny konfliktu nastąpił, gdy Kaligula nakazał umieścić swój posąg w świątyni Westy obok wiecznego ognia. Był to pierwszy raz, kiedy westalki otwarcie odmówiły posłuszeństwa cesarzowi. Główna westalka, Cornelia Maxima, pojawiła się na Palatynie w swoim ceremonialnym płaszczu i przemówiła z taką stanowczością, że zdumiała nawet swoich wrogów. Czystość nie słucha ludzi, lecz bogów. Wyzwaniu temu towarzyszyło takie bezprecedensowe znaczenie, że choć Kaligula był wściekły, nie ośmielił się publicznie wykonać egzekucji na westalkach. Ale przesłanie było jasne, jego absolutna wola napotkała granicę, a ta granica pochodziła od boskości. Od tego czasu plotka, że cesarz naraził ochronę bogów nad Rzymem, zaczęła rozprzestrzeniać się jak niewidzialna trucizna po ulicach i forach. Po starciu z westalkami Kaligula zintensyfikował swoją strategię absolutnej dominacji. Każdy, kto myślał, że zatrzyma się przed ograniczeniami religijnymi, wkrótce odkrył, że cesarz nie uznaje granic ani boskich, ani ludzkich. Senat stał się jego pierwszym celem. Instytucja, która przez wieki rządziła Rzymem, została zmieniona w scenę upokorzeń. Kaligula zwoływał sesję tylko po to, by drwić z senatorów, zmuszając ich do biegania obok niego w cyrku jako woźnice lub do całowania jego stóp przed ludem. Niektórzy byli zmuszani do oklaskiwania w upokarzających przedstawieniach, gdzie ich żony lub córki były wystawiane na aukcję dla najwyższego oferenta, a cesarz pełnił rolę mistrza ceremonii. Nie był mniej okrutny wobec swoich sojuszników. Cezjusz Kwereusz, trybun straży pretorianów, z goryczą wspominał, jak cesarz ośmieszał go, nadając mu wojskowe hasła z żeńskimi imionami, takimi jak Wenus czy Amor. To, co dla innych mogło wydawać się ciężkim żartem, dla weterana wojennego było nie do zniesienia. Lud również doświadczył ciemnej strony młodego władcy. Po zmarnowaniu funduszy publicznych na uczty i absurdalne projekty, Kaligula zaczął nakładać duszące podatki. Opodatkował wszystko, od małżeństw po procesy sądowe, od łaźni publicznych po burdele, z taką chciwością, że nawet najbiedniejsze warstwy, wcześniej korzystające z jego początkowej hojności, zaczęły postrzegać go jako drapieżnika. I w tym klimacie egzekucje stały się codziennym widowiskiem.
Relacje Swetoniusza i Dionizjusza Kasjusza wspominają, jak z przyjemnością obserwował tortury podczas kolacji, wydając rozkazy, by więźniowie byli wykonywani między daniami, aby bawić swoich gości. Palatyn zamienił się w teatr strachu. Senatorzy, generałowie, plebejusze, a nawet członkowie jego własnej rodziny żyli w cieniu podejrzeń. Nikt nie był bezpieczny przed nagłym oskarżeniem, źle zinterpretowanym gestem czy kaprysem cesarza. Rzym, który na początku czcił go jako słońce imperium, teraz widział w nim nieprzewidywalny wulkan, fascynujący swoim blaskiem, ale zdolny zniszczyć wszystko podczas każdego wybuchu. Na początku roku czterdzieści jeden N cesarski Rzym pogrążony był w duszącym strachu. Senat był upokorzony, straż pretorianów podzielona, a lud wycieńczony nadmiernymi podatkami. Kaligula, mając zaledwie dwadzieścia osiem lat, stał się wrogiem wszystkich, a paradoksalnie najbardziej chronionym człowiekiem w imperium. W korytarzach Palatynu i w termach Agrypy zaczęły powstawać plany jego obalenia. Spiskowcy tworzyli niezwykłą mieszankę urażonych senatorów, oficerów straży i członków szlachty, którzy doznali publicznych upokorzeń. Jednak najbardziej zdecydowanym liderem był Kasjusz Kwerea, trybun pretorianów, którego cesarz stale ośmieszał kobiecymi hasłami. Dla Kwerea spisek nie był tylko polityczny, miał charakter osobisty, to było wyrównanie rachunków za lata upokorzeń. Przygotowania były tak dyskretne, jak desperackie. Wiedzieli, że w przypadku niepowodzenia zostaną straceni wraz z całymi rodzinami. Dyskutowano nawet o roli westalek. Gdyby one oświadczyły, że czyny Kaliguli były natchnione bosko, spisek straciłby legitymację. Niektóre źródła sugerują, że zostały potajemnie ostrzeżone, by milczały, choć nigdy nie da się tego potwierdzić. Wyznaczony dzień to dwudziestego czwartego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku N E, podczas Igrzysk Palatyńskich. Po kilku dniach wyczerpujących widowisk Kaligula postanowił udać się na obiad do prywatnych apartamentów. Aby tam dotrzeć, musiał przejść wąskim korytarzem ozdobionym freskami przedstawiającymi wojenne zwycięstwa jego przodków. Ten korytarz, który przechodził niezliczoną ilość razy, stał się jego śmiertelną pułapką. Tam czekał na niego Kwerea z wyciągniętym mieczem. Abe, Cezarze, powiedział stanowczym głosem, zanim wbił ostrze w jego szyję. Kaligula krzyknął i próbował się bronić, ale wkrótce do masakry dołączyli inni spiskowcy. Było to ponad trzydzieści ciosów nożem, wykonanych z precyzją tych, którzy wiedzieli, że cesarz musi umrzeć bez szans na powrót do życia. Jego ostatnie słowa, według Swetoniusza, brzmiały: jeszcze żyję, jeszcze żyję.
Ciało pozostało leżeć na marmurze, podczas gdy po mieście natychmiast zaczęły krążyć plotki. Niektórzy uznali to za poetycką sprawiedliwość, inni obawiali się, że gniew bogów spadnie na Rzym za przelaną krew cesarską. Ale los był już przesądzony, pierwszy cesarz zamordowany przez własną straż upadł, a wraz z nim otworzyła się rana, która na zawsze zmieni tron rzymski. Zamordowanie Kaliguli nie przyniosło natychmiastowego spokoju, lecz wir niepewności. Gdy jego ciało leżało bez ruchu w tym korytarzu Palatynu, spiskowcy zrozumieli, że najniebezpieczniejsza część dopiero nadchodzi. Kto teraz obejmie tron? Senat, pragnący odzyskać utraconą od czasów Augusta władzę, tajnie debatował nad możliwością przywrócenia republiki. Jednak ta iluzja nie trwała długo. Straż pretorianów, obawiając się utraty przywilejów, znalazła w pałacu Klaudiusza, wuja zamordowanego cesarza. Według kronik, znaleźli go drżącego za zasłoną, przekonanego, że również zostanie stracony. Zamiast go zabić, ogłosili go nowym princepsem, zapewniając ciągłość monarchii cesarskiej. Tymczasem ciało Kaliguli było traktowane z największą pogardą. Jego ciało, okaleczone ciosami noża, pozostawało bez pogrzebu, dopóki kilka kobiet z jego rodziny nie udało się je potajemnie odzyskać i pochować dyskretnie w ogrodach Lamianów. Nie było żadnych honorów pogrzebowych, żadnej uroczystej procesji ani oficjalnej pamięci. Senat wydał dekret Damnatio Memoriae, skazujący na zapomnienie. Nakazano zniszczyć jego posągi, wymazać jego imię z inskrypcji i usunąć je z rejestrów publicznych. Rzym miał udawać, że cesarz nigdy nie istniał. Ale zapomnienie okazało się niemożliwe. Jego postać, owiana plotkami o szaleństwie i nadmiarze, przetrwała silniej niż wielu jego następców. Propaganda mająca go wymazać, przekształciła go w mroczny mit, wieczne ostrzeżenie przed ryzykiem absolutnej władzy. Damnatio Memoriae, zamiast go zgładzić, uczyniła go nieśmiertelnym. Lud pamiętał jego ekscentryczność w obscenicznych pieśniach, senatorowie wspominali go jako przykład tyranii, a historycy używali go jako lustra tego, jakim przywódcą nie powinien być. W ten sposób próba wymazania jego pamięci sprawiła, że jego imię, Kaligula, przetrwało dwadzieścia wieków jako synonim korupcji, szaleństwa i cesarskiej przesady. Historia Kaliguli, owiana zasłoną przesady i propagandy, pozostaje jedną z najbardziej niepokojących w historii cesarskiego Rzymu. Był kochany jako wybawca, budził strach jako tyran i w końcu został zamordowany jako potwór. Ale między skrajnościami uwielbienia i nienawiści kryje się bardziej niewygodna prawda. Jego panowanie było również odzwierciedleniem społeczeństwa, które pozwalało i tolerowało jego nadmiary. Starzy kronikarze, od Swetoniusza po Dionizjusza Kasjusza, kreowali obraz cesarza uosabiającego najgorsze cechy ludzkiej natury, nieograniczoną żądzę, bezpodstawną okrutność, pogardę dla instytucji i pragnienie bycia czczonym jak Bóg.
Jednak każdy napisany przeciwko niemu wers odpowiadał również interesom politycznym. Trzeba było uzasadnić jego zabójstwo i zalegalizować władzę tych, którzy objęli ją po jego upadku. Czy Kaligula był absolutnym potworem, czy traumatyzowanym młodzieńcem, który odziedziczył dynastię pełną intryg, trucizn i paranoi? Być może był jednym i drugim. Tragedia jego życia i panowania polegała na tym, że nie potrafił, lub nie chciał, uznać granic. A gdy człowiek bez hamulców kontroluje najpotężniejsze imperium świata, konsekwencje stają się nieuniknione. Jego śmierć nie rozwiązała problemów Rzymu, wręcz przeciwnie, otworzyła drzwi dla nowych spisków, osłabionego senatu i straży pretorianów, którzy zrozumieli swoją władzę do tworzenia i obalania cesarzy. Echo tej lekcji przetrwało wieki. Tron cesarski nie należał tylko do princepsa, lecz także do tych, którzy mogli go utrzymać lub obalić siłą miecza. Dwieście lat później, gdy imperium chyliło się ku upadkowi, imię Kaliguli wciąż było przywoływane jako przestroga, co dzieje się, gdy absolutna władza miesza się z arbitralnością i strachem. I nawet dziś, dwadzieścia wieków później, jego postać nadal faść.